Pracownik jest cały czas rozpatrywany jako pewna inwestycja i oceniany pod względem tego, czy ten nakład, który w niego jest, na niego jest ponoszony, ma szansę przynieść korzyść firmie. Że no, można przejść całe sito, można dostać się do pracy, ale nie spełnić tych oczekiwań i no, mimo wszystko tego sukcesu nie odnieść. Można okazać się no, nie tym, kogo firma szukała.
Czołem, Piotrze.
Czołem, Artur.
Witamy dzisiaj drugą karierę w gościnnych progach Muzeum Marynarki Wojennej w Gdyni. Porozmawiamy o tym, jak jest możliwe, że oficer rezerwy trafia do korporacji, do wielkiej międzynarodowej korporacji. Nie będziemy wymieniali nazwy, żeby nie prowadzić tutaj kryptoreklamy, ale zdradzimy na pewno kilka sekretów, jak się dostać do takiej firmy, czy jest trudno, czy nie. Piotrze, przedstaw się krótko naszym widzom i słuchaczom.
Cześć, tak jak wspomniałeś, nazywam się Piotr Jaszczura, jestem komandorem podporucznikiem rezerwy. Służyłem przez 19 lat, ponad 19 lat w Marynarce Wojennej. Moja służba była głównie związana z fregatami rakietowymi ORP Kościuszko oraz ORP Pułaski. Ostatnie stanowisko, jakie zajmowałem, byłem dowódcą pionu na fregacie ORP Pułaski. Końcem kwietnia zeszłego roku zdecydowałem się odejść z wojska oraz rozpocząć swoją karierę w cywilu.
Była to świadoma decyzja.
Tak, była to jak najbardziej świadoma decyzja, podyktowana kilkoma względami.
A który z tych względów był najważniejszy?
Myślę, że najistotniejszym względem było to, że charakter zmian w moim rodzaju sił zbrojnych miał charakter ewolucyjny. Tempo tych zmian zdecydowanie mi nie odpowiadało. No i w pewnym momencie zdałem sobie sprawę, że kierunek, w którym idziemy, nie do końca mi odpowiada. Oczywiście to jest tylko moje subiektywne odczucie w zasadzie. No i z grubsza tyle. No.
Rzuciłeś się na głęboką wodę, czy miałeś już jakiś plan?
Tego planu poszukiwałem w momencie, kiedy podjąłem decyzję o odejściu. W momencie, kiedy ten plan się skrystalizował i przeszedłem proces rekrutacji, uzyskałem ofertę. Wtedy odszedłem z wojska.
A, czyli już na grunt przygotowany.
Tak, zgadza się.
Szukałeś pracy, czy praca sama do ciebie przyszła, znalazła cię?
Znaczy, szukałem pracy, ale praca znalazła mnie sama. <laughs> Także jedno i drugie, można tak powiedzieć.
No to... Ale musiałeś przejść cały proces rekrutacji, żeby trafić do korporacji.
Tak, tak. Korporacja, o której mówimy, rozpoczęła taki, w sumie 2 lata temu rozpoczęła taki pilotażowy program zatrudniania byłych wojskowych. Na razie nasza grupa jest dosyć nieliczna. Powiedziałbym, że to jest pewnym standardem w krajach zachodnich, gdzie byli żołnierze są bardzo dobrze postrzegani na rynku pracy i wiele dużych firm ma specjalne programy dla ekswojskowych, więc w sumie ta korporacja, będąca jest jedną z największych firm na świecie, przynosi ten trend do Polski i wykorzystałem to po prostu.
Trudno było się dostać, bo musiałeś spełnić pewne wymogi formalne, no a później być może jakieś inne. Jak to wyglądało? Jak ten proces naboru wyglądał?
Przede wszystkim no, zaczyna się od rozpatrzenia aplikacji, więc na podstawie właśnie CV, listu motywacyjnego, no, rekruterzy starają się określić, czy warto tutaj z kandydatem rozpocząć ten proces. W momencie, kiedy aplikacja zostaje rozpatrzona pozytywnie, pierwszym etapem jest, w sumie już drugim etapem jest phone screening, gdzie rekruter dzwoni i potwierdza wszystkie informacje, które są zawarte w CV oraz zadaje już pewne pytania, takie powiedzmy kontrolne, sądujące, czy kandydat ma szansę przejść ten najważniejszy element rekrutacji, którym jest panel rekrutacyjny.
Kontrolne?
No i kolejnym etapem jest właśnie wspomniany panel, który składa się z 4 rozmów. Dwie 30-minutowe, dwie 45-minutowe, wszystko odbywa się jednego dnia. Panel ma charakter pytań behawioralnych, czyli zadawane są nam pytania co do tego, jak w pewnych, powiedzmy, skomplikowanych, stresowych sytuacjach zachowywaliśmy się w przeszłości i to jest jakąś tam wykładnią tego, jak ewentualnie możemy performować w przyszłości. I no, przeszedłem ten panel, w panelu otrzymałem ofertę pracy i jestem.
I dopiero wtedy zdecydowałeś się odejść z wojska. A gdyby nie było takiej oferty?
Nie. No, gdyby nie było takiej oferty, no to szukałbym dalej. Nie uważam, że odchodzenie na taki grunt, powiedzmy, nieprzygotowany, bez jakiejś jasnej przyszłości albo po prostu robienie sobie przestoju, co jest tak, powiedzmy, dosyć popularne wśród żołnierzy, którzy odchodzą na drugą stronę, jest właściwe, ponieważ no, tempo życia po tej drugiej stronie jest jest dosyć duże i ewentualne przestoje nie są zbyt dobrze widziane na rynku pracy.
No. Jak oceniasz przydatność tego procesu rekrutacji, jego jakość w kontekście potrzeb firmy? To znaczy, czy on rzeczywiście weryfikuje w taki sposób, że ludzie, którzy go przechodzą, po pierwsze mają świadomość tego, że to jest potrzebne, a po drugie, że firma ma z tego korzyść, tak? Że odrzuca tych słabszych kandydatów, dostaje najlepszych.
Uważam, że to zdaje egzamin, ale no nie jest to gwarantem sukcesu. Także
Czyli można przejść całe sito, a jednak nie dostać się do pracy też.
Znaczy nie to mam na myśli. Mam na myśli to, że no, można przejść całe sito, można dostać się do pracy, ale nie spełnić tych oczekiwań i no, mimo wszystko tego sukcesu nie odnieść. Można okazać się no, nie tym, kogo firma szukała, ale sam proces rekrutacji jest uważany za jeden z najbardziej wymagających i najlepszych. No akurat ta firma. No ogólnie korporacje mają bardzo wysokie wymagania, jeżeli chodzi o te, bardzo dużo uwagi przywiązują do procesów rekrutacyjnych.
Pisałeś CV, list motywacyjny, przygotowywałeś się do rozmowy. Jeszcze jakie pomysły miałeś, czy też przedsięwzięcia przygotowujące?
No te wspomniane rzeczy to oczywiście to są podstawy, no nie? Ale oprócz tego ukończyłem szereg kursów, już takich przygotowujących się mnie do ewentualnej przyszłej roli.
Gdzie te kursy kończyłeś?
Kursy online, które dotyczą ogólnie działalności operacyjnej, czy Operations Excellence, kursy, które dotyczą filozofii Six Sigma, Lean, Kaizen. Uważam, że one znacznie ułatwiły mi proces może nie tyle dostania się do tej nowej firmy, ale proces adaptacji i obecnej działalności.
Młoda generacja, tak. Oni znajdują i szukają wiedzy w internecie oraz tych umiejętności nowych. To jest fajne, że wiecie, gdzie tego szukać i że korzystając, jak wiem z Twojego CV, z doświadczenia zagranicznego, z kursu studiów zagranicznych, potrafisz to znaleźć i słuchać, czytać w języku angielskim, co też było atutem, prawda, przy tej rekrutacji.
No na pewno język jest jednym z podstawowych kwestii, podstawowych wymogów i nawet powiedziałbym, że nie jest żadnym atutem, jest po prostu narzędziem w dniu dzisiejszym.
Myślę? Mhm.
Korzystałeś z mentora.
Tak, tak. W momencie, kiedy złożyłem aplikację, zorientowałem się, że jeden z kolegów jest już w tej firmie, więc skontaktowałem się z nim i skorzystałem z jego doświadczeń właśnie podczas procesu rekrutacji i zdecydowanie nawet nie tylko podczas procesu rekrutacji, ale stawiając pierwsze kroki w firmie, czy już drugie, trzecie, tak jak ma to miejsce w tej chwili, cały czas korzystam z jego rad, który jest powiedzmy rok do przodu w tym całym procesie i taka pomoc jest nieoceniona.
To ciekawe, bo zwykle nie wpadamy na taki pomysł, chyba że ktoś nas tam wciąga do firmy, nie? Ale żeby zadzwonić, znaleźć kogoś, kto nam podpowie i pokieruje.
To jest normalna praktyka firm, a przynajmniej większych firm, że takiego mentora to nawet już po zatrudnieniu, że takiego mentora przydziela się nawet powiedzmy z urzędu, że to nie musi być jakiś kolega, którego znaliśmy wcześniej, ale jest to normalny element rozwoju pracownika, menedżera, że przydziela mu się mentora po to, aby ułatwić mu ten proces przejścia.
Bo koszty rezygnacji i koszty rekrutacji, która okazuje się de facto nietrafiona, są tak duże, że nie warto tego ryzykować. Warto ułatwić pracownikowi wejście i jak najszybsze podjęcie jego obowiązków, prawda? To tak działa.
Tak, tak to działa. No, reguły na rynku cywilnym są dosyć bezlitosne. Cały czas człowiek jest oceniany i to nie tylko właśnie po przejściu tego procesu rekrutacyjnego, po przejściu procesu adaptacyjnego. Można powiedzieć, że pracownik jest cały czas rozpatrywany jako pewna inwestycja i oceniany pod względem tego, czy ten nakład, który na niego jest ponoszony, ma szansę przynieść korzyść firmie.
Jak się odnajdujesz w tak wielkiej korporacji?
Nie jest to absolutnie łatwe, ale szereg powiedzmy, cech, które wykształciłem sobie podczas służby wojskowej, na pewno ten proces ułatwia. Więc ogólnie jestem bardzo zadowolony, jest to duże wyzwanie. Absolutnie nie żałuję, że tam dołączyłem do tej firmy, ale proces odnalezienia się tam jest dość trudny.
Już się czujesz w miarę pewnie i pracujesz tam niecały rok.
Powiedziałbym, że pracuję tam trochę ponad pół roku. No, czuję się względnie pewnie w tym, co robię i to na pewno. Także jest to duży plus, bo charakter tej pracy jest zdecydowanie inny od tego, co robiliśmy w wojsku.
A co na twój wybór, twoją decyzję koledzy z okrętu, ze służby?
Myślę, że koledzy mi kibicują i zdaję sobie sprawę, że funkcjonuje w świadomości naszej wojskowej ten lęk troszeczkę przed przejściem na drugą stronę, przed podejmowaniem wyzwań. I nie ukrywam, że dla mnie jest to sporą motywacją, żeby pokazać kolegom, że no, pomimo tego, że to nie jest łatwy proces, ale jednak się da.
Wielu naszych rozmówców wskazuje, że challenge'em, wyzwaniem jest przełożenie naszych doświadczeń, kompetencji, atutów, talentów wojskowych na język cywilny. Idąc na rozmowę kadrową, musisz przekonać niekiedy tych, którzy siedzą po drugiej stronie i cię oceniają, że jesteś właściwą osobą. Jak to postrzegasz i jak było w twoim wypadku?
Tak jak powiedziałem, ta korporacja miała program dokładnie określony albo skierowany w kierunku wojskowych i cały czas ten program funkcjonuje, więc rekruterzy mieli do czynienia z żołnierzami wcześniej i można powiedzieć, że oni byli przygotowani na właśnie sprawdzanie tych naszych kompetencji, których firmy oczekują od byłych wojskowych.
Byłeś tym zaskoczony?
Nie, nie byłem tym zaskoczony. No, spodziewałem się tego, spotkałem się z tym na Zachodzie i wiem, że to jest proces naturalny, a w Wielkiej Brytanii czy w Stanach Zjednoczonych są wręcz agencje pracy, które trudnią się tylko tym, że pośredniczą właśnie w zatrudnianiu byłych wojskowych.
A jakie cechy wojskowe i kompetencje wojskowe pomagają ci w tym, co dzisiaj robisz?
Na pewno taką naturalną cechą żołnierzy jest adaptivity, że mamy taką, powiedziałbym, dobrze rozwiniętą zdolność dostosowania się do nowych warunków. Także to jest zdecydowanie cecha na pewno, która mi pomaga. Ponadto mamy taką cechę, którą można by określić, że po prostu robimy wszystko, aby osiągnąć wynik. Osiągamy wyniki. Jeżeli jest jakiś plan założony, to potrafimy tak sprawę zorganizować, żeby ten plan osiągnąć. I kolejna cecha, która jest z tym związana, mamy też, jesteśmy tego nauczeni, powiedzmy, może to też jest związane z charakterem naszej służby, że osiągamy efekty przy możliwie niskich nakładach na to.
Mhm.
Więc to jest, wydaje mi się, bardzo istotna cecha, która pomaga nam na rynku cywilnym, bo nie chcę powiedzieć, że potrafimy zrobić coś z niczego, ale mamy naturalną zdolność do redukowania kosztów.
A gdybyś został w przyszłości pracodawcą, nawet mając własną firmę, zatrudniałbyś byłych żołnierzy? I czego byś od nich oczekiwał?
Zatrudniałbym byłych żołnierzy, ale moje oczekiwania byłyby zbliżone do pracowników z rynku cywilnego.
Okej.
Nie samo bycie żołnierzem jest atutem, nie samo bycie w określonym miejscu i czasie, ale to, jakie cechy charakteru się posiada, jakie zdolności i doświadczenia. Także to żołnierz jest po prostu... Bycie w wojsku daje dużą szansę i jeżeli ktoś jest w wojsku ambitny i nie bał się tam podnosić wyzwań, nie widzę przeszkód, aby odniósł sukces w cywilu.
A gdyby nie ta globalna korporacja, dla której teraz pracujesz, to co innego mogłoby cię wkręcić? Założyłbyś własną firmę, zostałbyś naukowcem, poszedłbyś do branży szkoleniowej, ochroniarskiej. To są popularne działy, gdzie wielu naszych kolegów się odnajduje.
Kierunkiem, którym byłem zainteresowany, byłaby praca w firmie zbrojeniowej. Będąc w wojsku, sporo interesowałem się właśnie tematem uzbrojenia, uzbrojenia morskiego i uzbrojenia przeciwlotniczego. Składałem nawet aplikacje, ale nie do tych dużych firm zbrojeniowych, które również mają przedstawicielstwa w Polsce, ale no nie było tam zainteresowania moją osobą. Także gdybym miał dalej szukać, albo w przyszłości, a miałbym się cofnąć w czasie, to na pewno byłoby to coś związane z uzbrojeniem.
A masz jakieś rady dla twoich rówieśników, którzy właśnie teraz dochodzą do 40? To jest ten taki czas, kiedy człowiek zaczyna się zastanawiać, co dalej, bo jak dojdę do 50, to już niekoniecznie będę atrakcyjny na rynku pracy. Więc teraz może trzeba podjąć tą decyzję albo ją przemyśleć. Co dalej? Co byś im poradził? Jak swoją karierę tą wojskową rozwijać, albo jak myśleć o tej drugiej karierze i jak się do niej przygotowywać?
To jest dosyć trudne pytanie, ale przede wszystkim tak, ale przede wszystkim radziłbym, aby podjęli klarowną decyzję, że chcą odejść, to nie jest jednoznaczne z natychmiastowym odejściem, i podjęli przygotowania właśnie w postaci zrobienia kursów, skorzystania z rekonwersji chociażby i rozglądania się, ewentualnie zorganizowania jakichś staży, tak aby być maksymalnie przygotowanym właśnie na odejście.
Nie zadajemy tutaj łatwych pytań. <laughs> Bać się błędów, czy nie bać się błędów?
Nie, absolutnie. Błąd, czy tam failure jest częścią procesu uczenia się i jest to coś absolutnie naturalnego. To, czego bym się bał, to nie wyciągania wniosków z popełnionych błędów. Także błędy są naturalne i nawet jeżeli ten sukces będzie okupiony kilkoma błędami, albo pierwsza firma wcale nie okaże się tą najlepszą firmą, albo nie zatrudni, to wcale nie oznacza, że w przyszłości nie będzie innej, lepszej propozycji albo lepiej dopasowanej.
Albo nie zatrudni, albo...
Zawsze są konsekwencje podjętych decyzji. Jedne oferty są lepsze finansowo, jedne oferty są lepsze pod względem choćby wolnego czasu, czy tego równowagi życia rodzinnego. Nie ma po prostu rozwiązań idealnych i nie należy się bać błędów.
Co dalej? Jak widzisz swoją przyszłość? Czy już planujesz?
Swoją przyszłość wiążę z firmą, ponieważ w co ja wierzę, to wierzę w to, że planowanie jakichś backupów, nie, czy planów B jest tak naprawdę receptą na porażkę.
Planów B?
Czyli planowanie porażki jest tak naprawdę porażką. Więc w tej chwili jestem maksymalnie skoncentrowany na odniesieniu sukcesów w firmie. Jest to firma, która stawia, powiedziałbym, progi wymagania bardzo wysoko i jestem skoncentrowany na tym, aby osiągnąć tam sukces.
Masz satysfakcję z tego, że jesteś oficerem rezerwy, będąc pracownikiem korporacji?
Tak, zdecydowanie mam z tego powodu satysfakcję. Nie kryję się absolutnie tym, że jestem byłym żołnierzem. W Polsce, tak jak powiedziałem, nie jest to jeszcze zbyt popularne, tak jak na Zachodzie, zatrudnianie żołnierzy, więc robię wszystko, co mogę, aby ten wizerunek żołnierza jako pracownika pokazywać z jak najlepszej strony.
Piotrze, dziękuję Ci za wizytę w drugiej karierze. Życzymy Ci powodzenia w Twojej korporacji. Mam nadzieję, że osiągniesz kolejne stopnie wtajemniczenia. Myślę, że zainspirujesz także wielu kolegów mundurowych. Jeszcze raz dzięki, do zobaczenia i do usłyszenia.
Również dziękuję, do zobaczenia i oby było nas więcej. <laughs> Dzięki.